Witajcie kochani na moim kanale. Na dzisiejszy odcinek zakupiłam taki miks zdrapek krzyżówki, linie i owocową eksplozję. To jest tak, krzyżówka XXL, ekstra linia, super linia, owocowa eksplozja i szczęśliwe linie. Wszystkie po kolei już częściowo ich naddrapałam, ale tam za bardzo się nic nie ułożyło. Może zaczniemy od tych mniejszych. I tu mam teraz w tej chwili za 3 zł szczęśliwe linie. Zostały jeszcze 6, 8 symboli. Będziemy ich odkrywali. I teraz mamy słoneczko. Słoneczko jest i tu. Następny jest pik. Jest u góry pik. I nie widzę więcej. Śliwka. Śliweczka jest tu na dole. I tu nie ma. Teraz kości, kości. Tu widziałam gdzieś tu, tak. Ananas. Krab. Banan. Ostatni symbol to gwiazda. Ale czy ona coś ułoży? Nawet nie ma. Sprawdzimy te kontrolne. WS. No to jest pustaczek. To teraz mamy owocową eksplozję. Tutaj zostały 4 symbole. I mamy teraz gruszkę. Następny symbol to awokado. Ale nic tam się nie ułożyło. I ostatni jest arbuz. Też nic nie będzie. Teraz sprawdzimy te kontrolne. O, ominęłam coś. DDD, to coś musi być. Jedna linia. Tylko teraz szukajmy jaka. Może tu od góry ananas nie było. Brzoskwinie też nie. Tu też nie. Jabłko. Oczywiście. No, znalazłam. I tu jest 3 złote. Dobrze, super. To teraz mamy super linię. Tu się nie ułożyła jeszcze żadna linia. I szukajmy następne symbole. I tu mamy koronę. Korona raz. U góry nie ma. Laczki. Okulary. Nie ma, nie widzę. Arbuz. Arbuzik jest raz. I wsio. Parasol mam u góry i na dole. Dzwon. Tu, tu. Ale nic nam jeszcze nie utworzyło.
I ostatnie dwa symbole, łódź i kości. No zobaczymy, czy coś to będzie. Tu jeszcze ominęłam. I tu też łódź jest. Kości są. Ale nic poza tym. No sprawdzę chyba te kontrolne, bo to mi nic nie mówi. Oczywiście N, L. Dobrze, to teraz weźmiemy ekstra linię. No zobaczymy, czy tutaj coś się zmieni. Na razie nic tam nie ma. Jest teraz wiatraczek. Wiatraczek. Nie ma. Motyl. Raz motyl. Góry nie było. Tu też nie. Krab. No nie ma. No, pochowały się te symbole. Serduszko. Aż serduszko też chyba nie ma serduszka. Nie widzę. Tęcza. Tęcza jest raz. I tu. I tu jeszcze. Na dole nie ma. Korona. Tu było. I tu. I tu jeszcze jest jedna. Ptak i balony. Ptaszek. I mamy ptaszka. Tu na dole. I dwa ostatnie symbole. Księżyc i lody. No to teraz zobaczymy. Chwila prawdy. Lody. Oczywiście lody. Nic nie daje. Księżyc. Lody. No niestety. Też jest pustak. HL. Ostatnia. Może nam uratuje odcinek, ale bardzo wątpliwa sprawa, bo tu w pierwszej krzyżówce ułożył się jeden wyraz. I jeszcze chyba gdzieś, zaraz zobaczę. No i w drugiej też jest jeden. No i brakuje nam literka K do bonusika. Zobaczymy. A jest literka U. U. Tu jest drugi gucio. Dobrze, teraz U. Na dole nie ma. Dobra, jedziemy dalej. S. Czy nam S coś pomoże? Żeby A było, to tak, bo jest sporo. Ale niestety S to wątpię. Tu jeszcze Z było Z. A S tu w tej ostatniej.
No niestety. No, K. No niestety nie będzie bonusika. Mamy M. A M nam nic nie ułoży. Wątpliwa sprawa. No jest tutaj jeden, ale to jest jeden, drugi. No. No jeszcze co? M, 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 szukamy M. No niestety, no nic nam nie dało. O Jezu, jaki odcinek. No niestety, RC. Wszystkie zdrapeczki są niestety pustaczkami. Wydałam na dzisiejszy odcinek 20, 25, 31 zł. No niestety. Ale miło się drapało. I tak jeszcze będę te zdrapeczki drapała, bo są super. Także zapraszam Państwa na następne odcinki i dziękuję i pozdrawiam serdecznie.